W jednej z moich poprzednich parafii żył mężczyzna, który codziennie przychodził do kościoła na mszę świętą o 7:30 rano. Zjawiał się na 5 minut przed mszą jak szwajcarski zegarek. Był człowiekiem bardzo religijnym, ale też surowym i niezbyt życzliwym wobec innych ludzi. Nigdy się nie ożenił, nie miał zwierząt, nie brał urlopu i nigdy nie jeździł na wakacje. Był przekonany, że radość i przyjemność z życia to podejrzane słowa. Pewnego dnia, kiedy nie pojawił się na mszy w niedzielę i nie odpowiadał na nasze liczne telefony, skontaktowaliśmy się z biurem lokalnego szeryfa, prosząc, by sprawdzili, czy wszystko jest z nim w porządku. Okazało się, że szeryf znalazł jego zwłoki we własnym łóżku. Można śmiało powiedzieć, że ten pan nie żył chwilą obecną. Jego życie polegało wyłącznie na wypełnianiu obowiązków, tych zawodowych, jak i religijnych, po to, aby pewnego dnia cieszyć się wszelkimi dobrodziejstwami emerytury i potem życia w Królestwie Bożym w niebie. Zastanawiam się więc, czy kiedykolwiek zwrócił on uwagę na słowa Jezusa z Ewangelii przepisanej na tę niedzielę. Teraz spełnił się czas. Królestwo Boże jest blisko. Królestwo Boże nie jest czymś, do czego wejdziemy po naszej śmierci. Nie jest to coś, na co musimy ciężko zapracować, codziennie zasługiwać na nie przez spełnianie wszystkich wymagań i obowiązków. Według Jezusa Królestwo Boże można odnaleźć w doświadczeniu Bożej obecności i łaski już dziś. Nie jutro, nie za tydzień czy po twojej śmierci, ale teraz, dzisiaj. W drugim czytaniu Paweł także mówi o czasie, ostrzegając wiernych w Koryncie, że czas się kończy.
Co ciekawe, chrześcijanie pierwszego pokolenia byli na serio przekonani, że Jezus Chrystus powróci lada chwila za ich życia i że w najbliższej przyszłości ostatecznie ustanowi wieczne Królestwo Boże tutaj na ziemi. Przez pierwsze 30-40 lat po śmierci Jezusa wszyscy naprawdę wierzyli, że czas ucieka. Zarówno Paweł, jak i Jezus w Ewangelii Marka używają w tych dwóch fragmentach dosyć specyficznego greckiego słowa na określenie czasu. Otóż w języku greckim istnieją dwa odpowiedniki słowa czas: chronos i kairos. Nasze polskie wyrazy, takie jak chronologia czy kronika, wywodzą się od tego pierwszego słowa chronos, ponieważ greckie chronos opisuje liniowy, upływający czas, jak na wektorze albo linijce. Natomiast słowo kairos opisuje czas spełnienia, doskonały czas Boga. Jeśli porównamy chronos do linijki, to kairos można porównać do globusa lub kuli sfery przenikniętej Bożą obecnością. Tak więc zarówno Paweł, jak i Jezus w Ewangelii Marka mówią o kairos, o czasie, który się wypełnia, o czasie, który dobiega końca. Ten kairos czas z Ewangelii Marka i listu Pawła do Koryntian, który obejmuje jednocześnie naszą teraźniejszość, przeszłość i przyszłość. Ten czas kairos daje mi wiarę, że Królestwo Boże nie jest rzeczywistością w przyszłości, po powtórnym przyjściu Chrystusa, ani nawet po mojej własnej śmierci. Ten czas kairos, o którym mówi Jezus, już jest i teraz jest wypełniony Bożą obecnością. Wczoraj, dziś i jutro, jak mówi list do Hebrajczyków. Jesteśmy już teraz w tej boskiej kuli, sferze czy globusie, gdzie żyjemy, poruszamy się i jesteśmy.
Nie musimy żyć w strachu, że pewnego dnia staniemy twarzą w twarz przed Bogiem, ponieważ każdego dnia już żyjemy w Bożej obecności. Nie musimy żyć dla jutra, jak ten biedny człowiek, o którym mówiłem na początku dzisiejszego kazania. Nie musimy się wyrzekać ani odkładać na później radości, relacji, związków międzyludzkich i piękna tego życia na rzecz życia w nadchodzącym Królestwie Bożym. Ponieważ to Królestwo nie jest odległym punktem gdzieś daleko przed nami na kosmicznej linijce, ponieważ Królestwo Boże wypełniło się teraz, wokół nas i w nas, w przestrzeni zawsze obecnego Boga. Zaiste przybliżyło się do nas Królestwo Boże. Amen.